Nagle znalazłem się przed obliczem Chrystusa, otoczonego mnóstwem aniołów, który ukazał mi się jako sędzia. Sędzia wszystkich ludzi żyjących na ziemi. Dla mnie samego, który byłem wtedy żywy. Byłem własne uświęcającej nie było to jakimś wstrząsem, powodem do płaczów, oraz przeciwnie, było to dla mnie bardzo szczęśliwe przeżycie. Ale miałem świadomość, że dla innych takie nie będzie tak jak opisywałem już nieraz, wyskoczyłem z kościoła, żeby się przekonać, że nikt się nie obudził i że to. Tylko mnie było dane, ale nie wiedziałem, co to takiego jest, gdzie to umieścić, zakorzenić, jak to czytać, sens tego wydarzenia. Dopiero mniej więcej rok później poznałem książkę z objawieniami Matki Bożej w Są to objawienia, które komisja. Biskupa miejsca, miejsca, odnariusza rozpoznała jako pochodzące z niego. Jednak biskup odszedł na emeryturę i tego faktu, czy tego owocu dochodzeń komisji nie ogłosił. I do dzisiaj karabanda budził jednych wątpliwości, a u innych nawet wrogość. Nie mam najmniejszej wątpliwości, że to, to że to objawienia były ogromnym darem nieba dla ziemi. I właśnie wtedy się dowiedziałem, że zbliża się to, co widziały dziewczęta w Garapandal, co określane jest mianem Paruski, której bardzo ważnym elementem będzie to, co tam zostało nazwane po hiszpańsku Aviso. Aviso, czyli ostrzeżenie. Inna nazwa to prześwietlenie sumień, jeszcze inna mały sąd. Różne to funkcjonuje. Różne nazwy. I wtedy dopiero dowiedziałem się, że to, co dane mi było w Kościele przeżyć, było paruzją, przyjściem Jezusa. Jakim przyjściem? Po co? Musiałem czekać jeszcze wiele lat. Bóg stopniowo oceniał mi tę prawdę, te prawdy z tym związane. Musiałem czekać aż do 7 grudnia 2018 roku. Policzcie sobie, ile to lat? 83 i 2018. Dopiero tej nocy, czy nad ranem 7 grudnia, dowiedziałem się, Duch często Duch Święty najczęściej działa w nocy, gdy nasza dusza jest skłonna przyjąć Jego oświecenia i nie blokuje jej ciała. Wtedy się dowiedziałem, że to, co przeżyłem w parafii swojej, było. Pierwszym etapem Sądu Ostatecznego. Tak, nie innego wydarzenia, tylko właśnie Sądu Ostatecznego. Zastanawiałem się nad tym, jak to możliwe. Przecież Pan Jezus ma przyjść na końcu świata. Na końcu istnienia ziemi. Mam dokonać sądu nad żywymi i umarłymi. A gdzież tu żywi i umarli? Gdzie ci umarli? Teraz miał być sąd ostateczny. Następne światło przyszło z nieba. Myśl logicznie i ktoś moimi myślami najwyraźniej kierował, nigdy bym do tego sam nie doszedł, przyjdzie sądzić żywych i umarłych, to znaczy tych, którzy w tym momencie będą w stanie łaski uświęcające jako żywi albo w grzechu ciężkim, jako umarłych. Na tym ma polegać ten sąd. I zacząłem na ten temat pisać, ale Bóg wkrótce posunął się dalej. Przyszła noc 2 lutego 2019 roku, i wtedy mi wyraźnie powiedział, to, co przeszedłeś, było pierwszą fazą Sądu Ostatecznego. Może nie powiedział, tylko może jednego określenia dał mi wyraźnie poznać, bo to nie były jakieś słowa mi dyktowane. Dał mi poznać. To, co przeżyłeś, było pierwszą fazą Sądu Ostatecznego, ale będzie druga. I wtedy przeniósł mnie duchem, do jakiegoś domu, w którym zamknięci byli ludzie na modlitwie. I uświadomiłem sobie, co to było. Trzy dni ciemności, kończące cały ten okres związany z oczyszczeniem ziemi, ze strasznymi później kataklizmami. Kończąc trzy dni kiedy na zewnątrz tego domu demony uganiały się za ludźmi, którzy nie chcieli pojednać się z wrogiem, wtedy ci, którzy byli wewnątrz domu, usłyszeli głos potężny trąb a następnie głos jakiegoś anioła, który wzywał ich. Wzywał wszystkich, którzy na całym świecie byli w podobnej sytuacji. Ja byłem z nimi, byłem duchem i wyobraźnią też, nie znani mi ludzi. I ten głos wprost zażądał wielką moc. W tej chwili padnijcie przed Bogiem i odrzućcie od siebie nawet najmniejszy cień zła. Zrobijcie więzy, które do tej pory Was łączyły ze wszystkim, coście do tej pory złego w życiu zrobili.